Cześć! W tym wideo pokażę Ci, jak zbudować własną automatyzację, która codziennie rano przygotuje za Ciebie raport na temat ofert pracy. Ta automatyzacja znajdzie oferty pracy dopasowane do Ciebie, do Twoich umiejętności, do tego, ile chcesz zarabiać i gdzie chcesz pracować i co najważniejsze, przygotuje za Ciebie CV dopasowane do danej oferty. Takie CV, które z największym prawdopodobieństwem przejdzie przez filtry ATS i z największym prawdopodobieństwem zagwarantuje Ci rozmowę o pracę. Zaczynajmy! Cześć, z tej strony Łukasz Hodorowicz i w tej serii filmów pokazuję, jak budować praktyczne automatyzacje w oparciu o sztuczną inteligencję i n8n. Praktyczne, czyli takie, które rozwiązują rzeczywiste biznesowe i życiowe problemy. Na jednym z takich problemów jest oczywiście znalezienie idealnej pracy. Pracy, która da Ci satysfakcję i która będzie być może lepiej płatna od obecnej pracy. No i jeżeli jesteś taką osobą, która poszukuje aktywnie pracy, to zdajesz sobie sprawę z tego, że to bywa frustrujące. Trzeba się przekopać przez setki ofert, odfiltrować te, które rzeczywiście pasują do Twoich kompetencji, takie, które rzeczywiście są ofertami firm, w których chcesz pracować. Następnie trzeba przygotować te wszystkie CV, najlepiej, żeby one były dopasowane do konkretnej oferty, rozesłać je. No i jest z tym sporo pracy. Pracy, którą trzeba codziennie wykonać. No ale na szczęście jest sztuczna inteligencja, jest ten kanał, jestem ja i pokażę Ci, jak przygotować automatyzację, która w zasadzie zrobi to wszystko za Ciebie i codziennie rano przygotuje dla Ciebie szczegółowy raport na temat ofert pracy, które znajdzie na LinkedInie i na Pracuj.pl, a do każdej oferty, która będzie dopasowana do Twoich kompetencji, przygotuję taki oto raport, w którym znajdziesz wszystkie aktualne oferty pracy, kto jest potencjalnym pracodawcą, czego oczekuje. No i rzecz jasna znajdziesz też w takim raporcie gotowe CV do pobrania i do wysłania. Zanim pokażę Ci dokładnie, jak ta automatyzacja działa, z czego jest zbudowana, zerknijmy bliżej na ten raport, bo on jest przygotowany w taki sposób, żebyś od razu wiedział, od razu wiedziała, jak automatyzacja przygotowała dla Ciebie CV. No więc pierwszą rzeczą, którą w tym raporcie znajdziesz, jest oczywiście potencjalny pracodawca, kto szuka pracy. Kilka słów na temat tego pracodawcy, bo nasza automatyzacja nie tylko pisze za Ciebie CV, nie tylko szuka dla Ciebie ofert pracy, ale ona również robi research danego pracodawcy, żeby jeszcze lepiej dopasować CV, no i żeby dać Ci pogląd na to, Kim jest ewentualnie firma, która szuka kandydatów do pracy. Mamy więc research w CV, kilka informacji na temat tej firmy, no i od razu automatyzacja mówi nam, co zrobi z Twoim CV na podstawie tych informacji, które w internecie zdobyła. W tym wypadku mamy tutaj kilka słów na temat tego, że w profilu zawodowym podkreśliłem chęć wykorzystania umiejętności strategicznego marketingu i komunikacji digital do wspierania marek sportowych itd., itd. A więc automatyzacja od razu stwierdziła, że to jest firma, która zajmuje się właśnie sportowymi akcesoriami i o tym wszystkim napisała w Twoim CV. Następnie mamy tutaj informację o tym, co automatyzacja zmieniła w Twoim CV. Wcześniej w moim przykładowym CV miałem taki zapis: kreatywna social media managerka z czteroletnim doświadczeniem w branży e-commerce i tak dalej. Natomiast automatyzacja przerobiła ten fragment tak, żeby pasował on do tej konkretnej oferty. Mamy tym razem kreatywna social media managerka z czteroletnim doświadczeniem w branży e-commerce i lifestyle ze specjalizacją w storytellingu i analizie danych, która chce wykorzystać kompetencje strategiczne i kreatywne, aby wspierać rozwój marki Marba Sport jako social media manager. No i jest uzasadnienie, dlaczego tak, a nie inaczej. I takich zmian w CV mamy więcej. Następnie jest też sekcja, w której automatyzacja informuje mnie, jakie słowa dodała do CV, które z największym prawdopodobieństwem zagwarantują mi to, że moje CV przejdzie przez filtry ATS. Jest tutaj słowo social media manager, manager ads i tak dalej, i tak dalej. No i jest też sekcja, którą nazwałem analiza ryzyka. To jest sekcja, która mówi nam o tym, jakie ewentualnie luki w kompetencjach mogę mieć, czyli czego wymaga pracodawca, a czego ja ewentualnie albo nie potrafię, albo nie mam. No i jest tutaj też oczywiście informacja o tym, w jaki sposób automatyzacja, nasz wirtualny doradca zawodowy wybrnął z tej bądź co bądź trudnej sytuacji. I zamiast opisywać nieposiadane kompetencje w profilu zawodowym podkreśliłem umiejętności adaptacji marketingowej i chęć rozwijania się w branży sportowej. No więc wybrnął z tego całkiem, całkiem dobrze. No i tutaj dla każdej znalezionej oferty pracy mam taki raport. Dobra, wygląda to nieźle, więc wskoczmy sobie do N8N i pokażę Ci, jak wygląda ta automatyzacja. Ona jest zbudowana z kilku sekcji, z kilku modułów, tak jak widzisz na ekranie.
Pierwszy moduł to jest moduł, w którym informuję automatyzację, kim jestem, jakie mam kompetencje, jak wygląda moje CV, czyli uzupełniam coś, co nazywam profilem zawodowym. Więc muszę dać mojej automatyzacji przede wszystkim wsad. Muszę jej pokazać, kim jestem, co potrafię i tak dalej. I tutaj załączam sobie CV z dysku Google'a. Mam tutaj takie przykładowe menu CV, które stworzyłem dla kandydatki, która nazywa się Marta Zielińska. No i oczywiście jest ono uzupełnione. To jest baza. To jest baza CV, na którym nasza automatyzacja będzie opierała kolejne CV przygotowane dla danej oferty pracy. Więc zaczynamy od tego, że wrzucam tutaj moje CV, wrzucam również kilka słów na temat tego, kim jestem, na jakie stanowisko chcę aplikować, jakie mam doświadczenie, jakie interesują mnie warunki zawodowe, finansowe, jakiej pracy oczekuję, czy to umowa o pracę, czy B2B, czy interesuje mnie pełen etat, a więc wszystko to, co pomoże agentom AI znaleźć właściwą dla mnie pracę. Lokalizacja i tego typu rzeczy. Więc to są te sprawy, które muszę na początku uzupełnić, które muszę do tej automatyzacji wrzucić. Kolejnym segmentem tej automatyzacji, już nieco bardziej rozbudowanym, jest segment, w którym będziemy pobierali oferty pracy z Pracuj.pl i z LinkedIna. W jaki sposób? Do tego wykorzystamy platformę, która nazywa się Apify. Apify, mówiąc krótko, to jest platforma, która pozwala Ci pobierać dane z różnych stron. Jak widzisz, możesz sobie skrapować czy pobierać właśnie dane z TikToka, z Google Maps, z Instagrama i tak dalej, i tak dalej. Apify twierdzi, że ma 10 tysięcy takich aktorów, których możesz wynająć, zatrudnić, wysłać ich na konkretną stronę, żeby pobierali dla Ciebie dane. No i ja przez Apify zatrudniłem sobie dwóch aktorów, właśnie takich, których wysyłam codziennie rano na Pracuj.pl i na LinkedIna i mówię im: znajdźcie dla mnie oferty pracy, które pasują wstępnie do moich kryteriów. Jak to dokładnie wygląda już tutaj w środku na platformie? Mamy oczywiście swój panel, mamy aktorów, których możemy sobie zatrudnić. Jest ich naprawdę sporo, natomiast nas w tym wypadku interesują dwaj szczególni. Pracuj.pl i LinkedIn.pl. I każdy z tych aktorów przyjmuje pewne parametry, które pomagają mu znaleźć konkretną ofertę pracy. W konfiguracji takiego aktora zawsze masz dokładną dokumentację, jakie parametry on przyjmuje, co musisz wpisać i tak dalej, żeby znaleźć odpowiednie stanowisko. No i oczywiście to są takie podstawowe dane jak nazwa stanowiska, lokalizacja, nazwa firmy, możesz też sobie zaznaczyć albo wykluczyć firmy, które Cię nie interesują.
To wszystko jest do skonfigurowania w jednym i w drugim aktorze, czy to w aktorze LinkedIna, czy w aktorze Pracuj.pl. Zaraz pokażę Ci, jak oni są połączeni z N8N i w jaki sposób te informacje przepływają pomiędzy Apify a N8N. Ważna rzecz, tych aktorów możesz zatrudniać, natomiast no, musisz zapłacić za to zatrudnienie, musisz zapłacić za każde informacje, które agenci, które aktorzy zeskrapują, czyli ściągną ze strony internetowej. Natomiast no, te koszty są no, naprawdę niewielkie. Pokażę Ci na przykładzie Pracuj.pl, bo tutaj mamy tych ofert z reguły więcej. Ile kosztuje nas takie ściągnięcie? Tutaj mam taki run, który ściągnął mi 504 oferty i za te 504 ściągnięte oferty zapłaciłem ułamek dolara. A więc to nie są jakieś ogromne pieniądze, to są pieniądze, które spokojnie można zapłacić i które zagwarantują Ci codzienny dostęp do świeżych ofert pracy. Natomiast no, jest to platforma płatna i z tym trzeba się liczyć. Jest oczywiście też konto darmowe, taka wersja testowa, dostajesz $5 na start, to spokojnie wystarczy Ci, żeby przetestować tych aktorów. Natomiast no, jeżeli chcesz się zająć tym na poważnie, to konto płatne Cię nie ominie. Dobra. Teraz wróćmy do naszego N8N i zobaczmy, co dzieje się tutaj konkretnie w tej sekcji właśnie pobieranie ofert. Więc to, co robię, to wysyłam jednocześnie dwóch aktorów. Jednego na LinkedIna, drugiego na Pracuj.pl i mówię im, znajdźcie mi oferty pracy, które są wstępnie dopasowane już do mnie. Agentowi LinkedIna tutaj w parametrach konfiguracji tego aktora mówię, że interesują mnie oferty z Polski, takie, które zostały dodane w ciągu ostatnich 7 dni. Ten enigmatyczny parametr mówi właśnie o tym, że interesują mnie oferty dodane w ciągu ostatnich 7 dni. No i oczywiście takie, które pasują do mojego stanowiska, które zdefiniowałem sobie wcześniej, czyli Social Media Manager. Agentowi Pracuj.pl mówię podobnie, natomiast ta konfiguracja wygląda w tym wypadku nieco inaczej. Agentowi Pracuj.pl muszę wysłać konkretny adres URL, czyli adres strony, który chcę skrapować. I w tym miejscu dodaję po prostu adres strony, który ma już wcześniej uzupełnione filtry, czyli Social Media Manager, Pomorskie i mówię mu, że interesują mnie wszystkie oferty, nie tylko te dodane w ciągu ostatniego tygodnia. Natomiast absolutnie mogę sobie wybrać oferty z ostatnich 24 godzin. Zmieni się wtedy ten URL, który będzie miał tutaj w parametrze ostatnie 24 godziny. Pozostałe parametry mówią aktorowi o tym, że ma pobierać wszystkie oferty, ma pobierać wszystkie dane z ofert, chce wiedzieć wszystko na temat pracodawcy, chce wiedzieć wszystko na temat oferty, ilość jednoczesnych uruchomień skrapera i tego typu rzeczy ustawiam tutaj. Następnie ci aktorzy idą na LinkedIna, idą na Pracuj.pl, próbują pobrać te dane, ponieważ to chwilę trwa. Mam tutaj takie pętle, które co 30 sekund odpytują, czy aktor skończył już pobierać dane. Jeżeli nie, to znowu czeka 30 sekund i tak aż do skutku, aż status tego aktora będzie sukces, czyli będzie zakończony. Wtedy pobieram te już zeskrapowane oferty z LinkedIna i z Pracuj.pl, przygotowuję je sobie do odpowiedniego formatu, normalizuję je, bo jeden i drugi aktor zwraca dane w nieco innym formacie, one się nieco inaczej nazywają w przypadku LinkedIna, w przypadku Pracuj.pl te pola też nieco inaczej się nazywają. Tutaj mamy to wszystko w informacjach, możemy sobie podejrzeć, jakie pola zwracają poszczególni aktorzy. Natomiast no, te dane będą nieco inaczej wyglądały w przypadku jednej i drugiej platformy, więc chcę je sobie znormalizować. Gdy już je znormalizuję, to oczywiście łączę je w całość. I mam tutaj taki przebieg, który wykonałem wcześniej i pokażę Ci, jak wyglądają te dane pobrane właśnie z Pracuj.pl i z LinkedIna. Mamy tutaj numer oferty, mamy adres oferty, mamy tytuł tej oferty, jaka firma szuka do pracy, w jakiej lokalizacji, kiedy została dodana ta oferta do pracy, do LinkedIna w tym wypadku, jaki jest opis tego stanowiska, jakie są wymagania. Te wszystkie informacje pobraliśmy sobie właśnie dzięki Apify z LinkedIna i z Pracuj.pl i połączyliśmy w jedną całość po to, żeby przekazać je do kolejnego modułu naszej automatyzacji, w którym już sztuczna inteligencja przejmuje pałeczkę i zajmuje się dopasowywaniem tychże ofert do mojego profilu. W tym miejscu agent oparty o sztuczną inteligencję sprawdza, czy oferty, które pobraliśmy z LinkedIna i z Pracuj.pl, pasują do mojego profilu zawodowego. Jest tutaj bardzo konkretny prompt, który mówi nam o tym, czy mówi agentowi o tym, że jest surowym rekruterem i ekspertem od systemów ATS. Jego zadanie jest bardzo proste. On ma zweryfikować kryteria, czy ta oferta, którą właśnie pobraliśmy, pasuje do mojego profilu zawodowego i ma każdą z tych ofert pracy ocenić na skali od 0 do 100%. Oczywiście chodzi tutaj o poziom dopasowania, jak bardzo ta oferta jest do mnie dopasowana. Dane ma zwrócić również w bardzo konkretnym formacie, który będziemy mogli sobie potem łatwo dalej przetwarzać. Oczywiście ten agent musi dostać informacje na temat oferty pracy, ale musi również dostać informacje na temat tego, kim jestem ja, jakie mam oczekiwania, jakie mam kompetencje. No i pracuje sobie nasz agent i dla każdej z ofert, którą dostał, przygotowuje taki właśnie raport dopasowania. Następnie ja przepuszczam dalej tylko te oferty, które pasują powiedzmy powyżej 80%. Mam tutaj taki filtr, który mogę sobie skonfigurować i dowolnie zmienić. Jeżeli chcę dostawać więcej tych ofert, chcę, żeby przychodziły też oferty, które są nieco mniej dopasowane, to oczywiście mogę to sobie zmienić. Natomiast chcę Ci pokazać, jak wyglądają wyniki pracy takiego agenta, ponieważ on musi bardzo konkretnie uzasadnić, dlaczego wystawił właśnie taką ocenę tej ofercie pracy. Tutaj mamy ofertę, którą agent ocenił na 85%, czyli bardzo dopasowana do mnie. No i uzasadnia to w taki sposób. Kandydatka ma odpowiednie doświadczenie, 4 lata na stanowisku social media manager i tak dalej. Lokalizacja w Trójmieście oraz preferowany tryb pracy hybrydowy albo zdalny również pasują do topowych wymagań, więc no, jest to oferta bardzo mocno do mnie dopasowana. Zatem z 20 ofert, które znaleźliśmy, nasz agent matchingu przepuścił jedynie 11. I teraz te 11 ofert trafia do serca naszej automatyzacji, do agenta, który będzie przygotowywał dla mnie CV. Natomiast ten agent, oprócz tego, że oczywiście ma przepisać CV, które będzie pasowało do tej konkretnej oferty, może również zaglądać do internetu. On został wyposażony w narzędzie Perplexity, które pozwala mu łączyć się z internetem po to, żeby wyszukiwać informacje na temat tego konkretnego pracodawcy. I tutaj też jest bardzo precyzyjnie przygotowany prompt, który mówi o tym, co agent ma zrobić i informuje go, że zanim zacznie pisać jakiekolwiek CV, zanim zacznie wprowadzać jakiekolwiek zmiany w CV, ma wejść do internetu, poszukać informacji o firmie i te informacje, które znajdzie, jeżeli okażą się przydatne, ma wykorzystać do przygotowania CV. No i zobaczmy, jak wyglądają takie zapytania agenta o informacje o firmie. Mamy tutaj firmę Emko Pomorze, no i agent znalazł na temat tej firmy informację, że jest to firma polska specjalizująca się w inżynierii, jest Jest to firma z Gdańska i tak dalej, i tak dalej. I te informacje zostały oczywiście wykorzystane, żeby to CV było jeszcze lepiej przystosowane pod ofertę pracy tej konkretnej firmy. A więc mamy tutaj agenta, który robi research, który zbiera informacje na temat firm, zna Twoje CV i przygotowuje CV dopasowane do oferty. Takie przygotowane CV trafiają do modułu, który tworzy pliki na dysku Google'a, zapisuje to CV do Google Docs. Następnie te dane są zbierane w całość i są wysyłane mailem właśnie w postaci takiego raportu, który wcześniej widziałeś, który wcześniej widziałaś. No i jeszcze zerknijmy sobie na CV właśnie napisane przez naszego agenta. To jest CV mojej wymyślonej kandydatki Marty Zielińskiej, które zostało przygotowane, przystosowane właśnie konkretnie pod tą jedną ofertę. Oczywiście mamy w tym raporcie też konkretne uzasadnienia, dlaczego w taki, a nie w inny sposób. Znajdźmy tą ofertę, zaraz zobaczymy, jak to dokładnie tutaj zostało opisane, dlaczego tak, a nie inaczej. Gdzie jest ta oferta? Jest tego sporo. Nie wiem, czy ją znajdę, ale w każdym razie, o, jest. Mamy tutaj informację właśnie, dlaczego takie sformułowanie zostało użyte. Użyto formy narracyjnej modelu CAR, Context Action Result, oraz dostosowano język do standardów polskiego rynku pracy dla lepszego odbioru rekrutera. Więc wszystko jest opisane, wszystko jest uzasadnione. No i taka automatyzacja działa sobie w tle, uruchamia się codziennie w taki sposób, jak skonfigurujesz. To może być rano, to może być po południu i dostarcza Tobie konkretne raporty, konkretne CV przystosowane już do danej oferty. Taką automatyzację oczywiście możesz na podstawie tego, co pokazałem Ci, zbudować samemu, natomiast jeżeli chcesz ten konkretny workflow, jeżeli chcesz po prostu pobrać sobie tę automatyzację i zaimportować do siebie, zostaw mi w komentarzu znak, napisz komentarz pod tym filmem, a ja napiszę Ci, skąd tę automatyzację wziąć. No i oczywiście nie zapomnij też zasubskrybować tego kanału, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. Tyle ode mnie dzisiaj. Owocnego poszukiwania pracy, owocnego automatyzowania i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!